Dzień dobry kochani. Dzisiaj jeszcze dwa słowa chciałam Wam powiedzieć o tym, o czym rozmawiamy często, to znaczy o Waszych pragnieniach. Czego pragnie Wasza dusza? Miłości, pieniędzy, dobrobytu, dostatku, żeby się żyło normalnie, żeby się żyło bez stresu, w zdrowiu, w obfitości. I teraz moje pytanie, mój drogi najwspanialszy i moja droga, i ja ci się pytam, okej, ja ci powiedziałam, to masz wszystko w zasięgu ręki, ale czy jesteś gotowa na to? Czy jesteś gotowa, czy jesteś gotowy na otrzymanie miłości, na otrzymanie bogactwa, na otrzymanie zdrowia? Jesteś na to gotowa? Bo ja ci mówię, że nie. A dlaczego ci mówię, że nie? Jesteś gotowa na zdrowie? Jesteś gotowa pozbyć się fast foodów? Jesteś gotowa wyrzucić te wszystkie rzeczy z lodówki, które tam zalegają? Proszę mi powiedzieć, czy jesteś gotowa, nie wiem, na przykład nie pić alkoholu? Czy nie palić papierosów, pozbyć się nałogów? Jesteś gotowa na to? Chcesz zdrowie, ale ty nie jesteś gotowa. Ty uporządkuj najpierw swoje życie, zanim chcesz kogoś na przykład poznać, czy kogoś mieć. Zobacz, ile jeszcze masz tam do rzeczy do po prostu uporządkowania. Nie jest tak? No proszę mi powiedz, czy tak nie jest. Jesteś gotowy, gdybyś dzisiaj poznała, czy poznał miłość swojego życia, czy ty jesteś gotowy na wprowadzenie tej osoby do swojego życia? Powiedz prawdę, masz uporządkowane wszystko? Masz uporządkowane swoje życie na tyle, że możesz zaprosić do swojego życia tą drugą osobę? No, ciekawa jestem, bo wiecie co? Chyba nie. Więc najpierw ty sobie zrób porządek w swoim życiu, uporządkuj swoje życie, a później ty bądź po prostu gotowy, bądź w gotowości. Tak samo jak z energią seksualną. Czy ty masz po prostu te rozliczone sytuacje, czy pod względem energii seksualnej, czy pod innymi względami ze swoimi byłymi partnerami, partnerkami? Proszę mi powiedz. Nie, mnie nie musisz mówić, bo ja to wiem doskonale. Ty powiedz sobie, czy ty jesteś gotowy na to i gotowa. Bo ty, takie pobożne życzenia to ja wiem, że każdy ma, ale czy ty jesteś gotowy na otrzymywanie, na otrzymanie tego, czego ty chcesz? Jesteś gotowy, jesteś już uporządkowaną, masz energię czyste. To tak jak chcesz zaprosić gościa do domu, musisz najpierw posprzątać w domu, prawda? Bo nie zaprosisz, jak jest bałagan w domu, no chyba, że zaprosisz, no ale mniej więcej chcesz posprzątać, żeby jakoś to fajnie wyglądało, prawda?
W domu swoim. Więc tu, kochani, w życiu tak samo jest. Musisz być gotowy, musisz być gotowy na przyjęcie tego. Tak samo jak chcesz mieć pieniądze, chcesz mieć piękne ubrania. Zobacz, jak ty masz w szafie. Czy jest poukładany, czy jest porządek. Pieniądze lubią porządek, pieniądze lubią przestrzeń w domu. A ty masz tak nawalone w domu, zazwyczaj, no nie mówię, że wszyscy, ale pomyśl, czy tak nie jest, że ile rzeczy jest zbędnych do wyrzucenia. Ile rzeczy jest zbędnych do wyrzucenia. Zrób przestrzeń. Zrób przestrzeń życiową na to, aby mogło coś do ciebie przyjść. Uporządkuj swoje sprawy, jak chcesz znaleźć miłość, uporządkuj swój dom. Jak chcesz przygarnąć pieniądze i to wszystko, proszę cię bardzo. Jak będziesz miał uporządkowane życie, będziesz faktycznie gotowy na to, aby przyjąć do swojego życia coś nowego, prawda? A słuchajcie, jeszcze tak dwa słowa o singlach i tych tematach. Słuchaj, bo ty sobie myślisz, że ktoś jest singlem, nie? I że on jest wolny, a on nie. Czy wolna? Nie, bo ona w jej sercu, w jej umyśle jeszcze ktoś siedzi. Ktoś nawet, słuchajcie, ja spotkałam się z osobami, z przypadkami bardziej, może nie z osobami, bo to dziwnie zabrzmi, z takimi po prostu, że osoby kilka lat myślały o tej, akurat tutaj mężczyzna myślał o swojej dziewczynie, którą tam miał kilka lat temu, kilkanaście w sumie wtedy już. I on powiedział, że on nie jest w stanie zbudować żadnego związku nowego, ponieważ on właśnie zatrzymał się na tamtych czasach, kiedy nie wiem, kiedy było luz, kiedy był nastolatkiem praktycznie, miał tam 20 ileś tam lat, nie wiem dokładnie ile. I słuchaj, i on tak naprawdę, on to jest człowiekiem zajętym. On nie jest wolnym człowiekiem, on ma zajęte myśli, on ma w głowie nadal tą dziewczynę i za cholerę, żebyś ty chciała się, no i szuka sobie substytutu w postaci po prostu kobiecego ciała, no ale mentalnie on nie jest gotowy. I wiesz, i ty zwracaj na to uwagę, bo jeśli ktoś nie jest gotowy, nie jest w stanie puścić tych dawnych, nie wiem, miłości, tych dawnych emocji, to tak właśnie ludzie żyją. Ja znam bardzo mnóstwo, mnóstwo znam takich przypadków. Znam kobiety, które na przykład taką przez 10 lat żyły tym, bo miały w głowie coś takiego, że kochają tamtego człowieka. Nie były w sobie w stanie życia ułożyć. Więc ty zwróć uwagę, czy może warto zrobić sobie porządek w głowie, porządek w swojej przestrzeni, aby coś nowego mogło do ciebie przyjść. Bo jeśli ty nie masz uporządkowanego życia i myśli swoich, no to to są takie pobożne życzenia, więc wiesz, no warto chyba się nad tym zastanowić, prawda?
Ty sam sobie odpowiedz na pytanie, bo przecież nikt za ciebie tej roboty nie zrobi. I ty będziesz wiedział tak naprawdę, czy ty jesteś na to gotowy mentalnie, czy nie, czy no. Także to wszystko chyba. To był opierdol numer 2. <laughs> Pa.